Czym rozmawiają dwaj ludzie? Wyobraźmy sobie taką scenę. Dwaj dorożkarze rozmawiają, tak? O czym mają rozmawiać? Biorę gazetę i, i czytam. Gazetę z tego roku. I widzę historię o uwodzicielu. Ciekawa historia. Pewien uwodziciel w przebraniu oficera uwodził panny, mężatki, wdowy, no kobiety we Wrocławiu generalnie, prawda, uwodził je. E, tak działała magia munduru chyba na nie. Tak, tak pisze autor, prawda, artykułu. A to był oszust jakiś, który, który podawał się za kapitana, prawda, e, za kapitana, taką rangę fałszywą podawał. No i już mam temat. O czym rozmawiają dorożkarze? O uwodzicielu Wangu. Wang się nazywał ten, ten, ten człowiek. Albo, albo chcę wiedzieć, jakie, jakich perfum używała żona Mocka na przykład. Piękna, cudowna, młodsza od niego o dwadzieścia lat Sophie. Jakich perfum używała? No to przeglądam e, księgi adresowe albo gazety i co widzę? Reklama perfum albo papierosów. To już wiem, jakie Mock palił papierosy, powiedzmy. E, albo, ale najlepsze, proszę pana, to jest, to jest, są księgi adresowe. Księgi adresowe. Po prostu dom, kamienica po kamienicy jest opisana. Główni lokatorzy jacy mieszkali. Jeżeli w kamienicy była na przykład restauracja albo warsztat szewski, jest to napisane. Po prostu tylko siedzieć w gabinecie śląsko-łużyckim i odtwarzać, i odtwarzać przeszłość Wrocławia.
Czyli dużo.